Dzisiaj chciałem porównywać pogrzeby w Polsce do pogrzebów w Stanach, bo uważam, że są jakieś różnice między tym, jak Amerykanie podchodzą do pogrzebów i jak Polacy do tego podchodzą. Może zacznę od tego, że mój pierwszy taki prawdziwy pogrzeb to byłem na nim, jak miałem tak dwadzieścia jeden lat, jak moja babcia umarła. Ale oczywiście widziałem w filmach i serialach, jak pogrzeby wyglądają w Stanach. I wiem, że czasami ludzie w Polsce pytają, wow, czy tak naprawdę jest? Czy tak jak widzimy w filmach w Stanach, tak naprawdę jest w Stanach? I musicie wiedzieć, że czasami my też nie wiemy. Przez to, że jak my tego nie przeżyliśmy, to tylko to znamy z filmów. To prawda jest taka, że ja nie wiem dokładnie, jak pogrzeby wyglądają w Stanach, ale w filmach to zawsze są przemówienia. To znaczy, że jak ktoś umrze, jest pogrzeb, to zawsze ktoś coś powie. I zawsze to mi się podobało. Ja myślałem, że to było normalne. Przez to, że to widziałem w filmach, w telewizji, to myślałem, że okej, tak zawsze jest, że ktoś umarł, ktoś bliski i teraz jest czas, żeby ich zapamiętać, żeby coś o nich powiedzieć, żeby, wiesz, żeby ludzie wiedzieli, co o nich myślisz albo myślałeś, bo oni już nie żyją. I najlepsza rzecz, co możesz zrobić, jest coś o nich powiedzieć. To pamiętam, jak moja babcia umarła i polecieliśmy do Bostonu, bo ona tam mieszkała. Ona się przeprowadziła do Stanów w latach osiemdziesiątych. No i nie była za bardzo religijna, ale przez to, że jest Polką, była Polką, to oczywiście była katoliczką, bo to jest tak jak część tego, że jak jesteś Polakiem, to od razu jesteś katolikiem, tak nie ma wyjścia, tak to jest. Nawet jak nie jesteś katolikiem, moja babcia nie była za bardzo wierząca, znaczy przynajmniej z tego, co ja wiedziałem, chyba nie chodziła do kościoła, ale jak umarła, to miała pogrzeb w polskim kościele, po polsku oczywiście, z polskim księdzem. I pamiętam, że przez ten cały czas, przez tą całą nudną mszę, to czekałem, dopóki ktoś wejdzie na scenę, okej, może to nie jest scena, nie wiem, jak to się nazywa, tam z przodu, gdzie jest ten, jak gdzie ksiądz stoi i chciałem, wiesz, czekałem, dopóki ktoś tam wejdzie, nie wiem, moja mama, mój wujek, nie wiedziałem kto, ale byłem przekonany, że ktoś wejdzie tam na tą scenę i coś o niej powie. Bo tak naprawdę to tylko jakiś ksiądz, który ją w ogóle nie znał, Mówił o rzeczach, które w ogóle nie było związane z, z jej życiem. To ja czekałem, dopóki ten ksiądz przestanie gadać i ktoś, kto ją znał, ktoś, kto tak naprawdę znał moją babcię, wejdzie tam z przodu i coś o niej powie. Ale oczywiście to się nie stało. I ja, ja byłem taki zły, byłem taki zawiedziony. Ja tak, czemu, czemu nikt nic nie powiedział? I potem porozmawiałem z moją rodziną i powiedziałem, czemu nikt nic nie powiedział? I oni nie mieli odpowiedzi. I potem pomyślałem, może to jest takie coś bardzo polskie. I od tego czasu obiecywałem sobie, że na następny pogrzeb, jak to będzie ktoś z mojej rodziny, to ja na pewno coś powiem. Ale też to, co było inne, było to, że ludzie w Stanach chyba nie czekają, żeby zobaczyć, jak przykryją trumnę piachem. Bo teraz mi się przypomniało, że byłem na pogrzebach w Polsce, jak byłem mały, ale to była jakaś taka dalsza rodzina albo jacyś znajomi. Tak naprawdę nie pamiętam. Za bardzo mnie to nie interesowało, przez to, że tak w ogóle tych ludzi nie znałem. To miało może dwanaście, trzynaście lat i byłem na pogrzebach w Polsce. To, co mi się podobało, było to, że jak już wszystko było powiedziane, to każdy, który był tam na tym pogrzebie, to wziął trochę piachu w rękę i tak posypał tą trumnę tym piachem. I uważałem, że to było takie wow, takie naprawdę, wiesz, takie meaningful, że to miało taki, to miało taki sens i to było takie ważne, że tak każdy pochował tą osobę w jakiś sposób. I to było takie bardzo mocne. I jak już każdy wrzucił trochę piachu, to ci faceci, którzy mieli łopaty, zaczęli kopać i przykryli tą trumnę tak całkowicie. I każdy tam został, każdy patrzył, jak oni przykryli tą trumnę, dopóki było całkowicie przykryte i już było tak wypełnione, tak całkowicie. I jak moja babcia umarła w Bostonie, w Stanach, to tak nie było. I mi się wydaje, że taki rodzaj pogrzebu jest dosyć normalny w Polsce. Nie jestem pewny, możecie napisać w komentarzach, ale byłam w Polsce jakoś teraz niedawno i chyba byłam na pogrzebach i, i, i mi się wydaje, że tak każdy sypie ten piach i potem oni kopią to i zakopują tą, tą trumnę całkowicie. Ale w Stanach tak nie jest, przynajmniej, przynajmniej tak nie było, jak ja byłem na pogrzebie mojej babci. Pamiętam, że um, pojechaliśmy na cmentarz. Cmentarz był bardzo daleko od kościoła. To myślę, że tylko tacy najbardziej, najbliżsi ludzie pojechali. No i też, jak pamiętam dobrze, to w Polsce po prostu jacyś faceci tak wzięli tą trumnę tak do ziemi, że mieli takie sznury i tak obniżyli tą trumnę do, do ziemi, ale w Stanach to było raczej jakaś, chyba jakaś maszyna to zrobiła. To z tego, co pamiętam, to ta maszyna obniżyła tą trumnę do ziemi i potem oni tak, okej, już koniec. A my im powiedzieliśmy, że nie, my chcemy zobaczyć, jak przykryjecie tą trumnę. I oni tak, o, poważnie? No, no dobra, wiesz, normalnie tak nie robimy. Normalnie ludzie zobaczą, jak wkładają tą trumnę do ziemi i potem później taka duża maszyna przyjeżdża i tak pup, pup, tak pup, i tak popycha tę, tą ziemię do, do, do tej dziury. To oczywiście my też wszyscy wzięliśmy trochę tego piachu, wrzuciliśmy na tą trumnę i potem taka duża, taka olbrzymia maszyna, taka, nie wiem, spycharka albo coś takiego przyjechała i wepchnęła tą ziemię tam do, do ziemi. I pamiętam, że dla nas to było takie bardzo normalne i naturalne, że oczywiście chcemy, wiesz, nie tylko wrzucić sami tą ziemię, ale chcemy zobaczyć, jak to będzie przykryte. A dla nich to było coś nowego, coś dziwnego. No i też myślę, że ludzie w Polsce tak bardzo poważnie traktują odwiedzania grobów. Mi się wydaje, że w Polsce to ludzie często odwiedzają groby, ale w Stanach to rzadko się zdarza. Pamiętam, że moja była dziewczyna, to już było dawno temu, tak miała może z dwadzieścia lat. I moja była dziewczyna, Amerykanka oczywiście. O, wiesz, wiecie, jak dziewczyny zawsze zadają takie głupie pytanie, żeby, żeby jakoś tak cię oszukać? Wiesz, <laughs> te dziewczyny. To ona powiedziała, hej, jak, jakbym umarła, to czy byś odwiedzał mój grób? Ja powiedziałem, um, tak? Tak nie wiedziałem, jak na to odpowiedzieć. Ja powiedziałem, no, no tak. I, i on tak, o, a czy byś przyniósł kwiatki? Ja tak, um, e, tak? <laughs> I on tak, okej, ale jak, jak często byś odwiedzał mój grób? Ja tak powiedziałem, a wiesz, jak, jak, jak odpowiedzieć na takie pytanie? Czemu dziewczyny robią to? Czemu, czemu tak robicie, dziewczyny, ha? Czemu zadajecie takie pytania? To ja jej powiedziałem, a, tak może raz na tydzień? I ona tak, co? Raz na tydzień? Tak co, nie, to byś nie miał swojego życia? Byś po prostu myślał o mojej śmierci cały czas? Nie masz czegoś innego do robienia? Tylko będziesz chodził na cmentarz co tydzień? I do dzisiaj nie jestem pewny, czy to jest takie amerykańskie jej podejście do tego, że tak czemu byś odwiedził to ten, ten grób tak często? Czy po prostu to jest takie bardzo, takie coś, co dziewczyny robią? Pamiętam, jak on to powiedziała, tak o, co tydzień, co nie masz, nie masz życia? To ja tak pomyślałem, tak nie, dziewczyny, czemu? Czemu tak robicie, dziewczyny, ha? Czy to jest fajne dla was? Czy to jest wasza rozrywka? Czy wy chcecie po prostu, żebyśmy wyglądali jak idioci cały czas? Czy to jest twój cel? I wyobraźcie sobie, jak ja bym powiedział tak, Nie, bym nie odwiedzał, albo może raz na rok, albo raz na miesiąc, to wtedy też ona by powiedziała i by miała jakąś pretensję, że to o, raz na rok? O, o, albo raz na miesiąc, to oczywiście myślę, że wiesz, ja, ja byłem młody i ja myślę, że wtedy się dowiedziałem, że nie, nie ma różnicy, jak odpowiesz na takie, takie, wiesz, takie zagadki, że dziewczyny mają takie, wiesz, takie pytania, które chcą cię tak oszukać w jakiś sposób. To tak nie ma wyjścia, po prostu nie zależy, jak odpowiesz, po prostu one, one znajdą sposób, żeby, żeby się czuł głupio. Następny pogrzeb, na którym byłem, to był pogrzeb mojej drugiej babci, ale tamta babcia żyła w Polsce i pamiętam, że ja poleciałem do Polski razem z, razem z ojcem i e, pamiętam, że jak byliśmy w samolocie, to już zacząłem pisać moje przemówienie po polsku. Nawet nie wiedziałem, jak pisać po polsku, ale tak napisałem tak, jak sobie wyobrażałem, że Polacy piszą, albo przynajmniej, żebym ja mógł to przeczytać. I pamiętam, że mówiłem tacie, że chcę mieć przemówienie, że chcę coś powiedzieć o babci. Moja babcia była dla mnie, tamta babcia była taka bardzo bliska dla mnie, bo częściowo mnie wychowała, jak byłem w Polsce i moi rodzice wylecieli do Stanów, to wtedy żyłem z moją babcią i z dziadkiem przez czternaście miesięcy. To tamta babcia była taka bardzo bliska dla mnie i ja powiedziałem, że nie, ja koniecznie chcę coś o niej powiedzieć, to jest dla mnie bardzo ważne. A mój tata powiedział, nie, da, no Dawid, daj spokój, tak, tak się nie robi w Polsce. Ja powiedziałem, hej, mnie to nie obchodzi, jak co się robi w Polsce, to jest moja babcia, to nie jest babcia całej Polski, to jest moja babcia i ja zrobię to, co ja chcę, bo ona jest ważna dla mnie i ja to mam w dupie, co jest normalne, albo że co się, co się robi, albo co się nie robi w Polsce. To jest moja babcia. No i on powiedział, no dobra, jak tak się czujesz, to okej, to, to, to wiesz, co ja mogę powiedzieć. To pamiętam, że ja poszliśmy do kościoła, a był tam ksiądz i musiałem go znaleźć. Ja nie wiem, gdzie on był. On był gdzieś tam schowany. Tak jak Batman ma The Bat Cave, to on miał tak The Ksiądz Cave. To on był schowany w The Ksiądz Cave i musiałem go znaleźć i powiedziałem mu, że hej, chcę coś powiedzieć, że czy mogę wejść na, na scenę. <laughs> Tak to się mówi. Musisz napisać w komentarzach, nie mam pojęcia. Ale chciałem wejść na, na scenę, żeby coś powiedzieć o babci. I on powiedział, no oczywiście, że tak, wiesz, ża- żaden problem, nie było żadnego problemu, powiedział, że oczywiście, że tak. I pamiętam, że a, w trakcie tej mszy to ksiądz powiedział, że teraz wnuczek, wiesz, tej, tej kobiety wejdzie tutaj na scenę i coś o niej powie. I, i nie wiem, jak to było tak naprawdę, a tak sobie wyobrażam teraz, że każdy tak: oh my god, widziałeś, słyszałeś to, Zbyszek? Jakiś chłopak tam wchodzi? Okej, chyba tak nie było, ale nie, nie wiem, czemu sobie tak wyobrażam. Pamiętam później, że mój kuzyn mi powiedział, że to było tak jak wow, nigdy pewnie, wiesz, to było w małym miasteczku. Nie, to nawet nie było miasteczko, to była taka wiocha. I mój kuzyn powiedział, że chyba ci ludzie, którzy tam byli, nigdy w życiu tego nie widzieli, że tak tylko ksiądz może być tam z przodu, na tej scenie, bo to jest tylko dla, dla księży, tak się mówi? Dla księdzów? Nie. Dla księży może? I żeby taki normalny człowiek tam wszedł i coś powiedział, to chyba tak nigdy tego nie widzieli. No i też wtedy na pewno mówiłem gorzej po polsku niż mówię teraz. To ja myślę, że ludzie naprawdę byli zaskoczeni. Ja nawet o tym nie pomyślałem, bo ja tylko myślałem o swojej babci wtedy i wiesz, powiedziałem kilka rzeczy. Moje przemówienie trwało może dziesięć minut, może piętnaście maksymalnie, a chyba dziesięć. No i powiedziałem tak jak, tak jak jest, że moja babcia była kochana i tylko się kłóciliśmy o tym, że ona chciała, żebym jadł więcej jedzenia. <laughs> I to jest prawda. Tak, moja babcia naprawdę była zajebista, ale, ale zawsze była zła, że nie jadłem wystarczająco. Mówię, o no dziecko, ile? No zjedz, no tak troszeczkę, tylko tak więcej. Ja tak, babcia, zostaw mnie w spokoju. I tak zawsze się o tym kłóciliśmy. On tak, jesteś taki chudy, jak kto to widział? Ja tak, babcia, przestań. I potem później, e, jak skończyłem i już wyszliśmy z kościoła, to takie stare babcie do mnie podchodziły i tak mówiły tak, o, wow, to było naprawdę fajne, co zrobiłeś. Ja myślę, że te stare babcie były takie zazdrosne i tak, tak myśleli o tym, że jak one umrą, to by chciały, żeby ich wnuczek coś takiego zrobił. Wiesz, wtedy o tym tak nie pomyślałem, byłem tak zaskoczony, że te starsze kobiety do mnie tak podchodziły, tak, o, to było takie fajne, naprawdę, tak jak każda stara babcia tak do mnie podeszła. Ja myślę, że w Polsce tak stare babcie tak tylko myślą o śmierci, tak wybierają swoje groby i tak gdzie będą pochowane, to jest jak śmierć, jest tak jak to jest ich życie, tak jak polskie babcie tak już, już nie mają, wiesz, nie cieszą się życiem, tylko myślą o tym, kiedy umrą, bo to jest taki ich hobby albo coś takiego w Polsce i, pew- i pewnie były zazdrosne, tak jak oh, no, mój wnuczek Zbyszek, ten skurwysyn, on pewnie nic nie powie na moim pogrzebie. Przynajmniej sobie to tak wyobrażam. To ja nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy, czy wy robicie takie rzeczy w Polsce, czy może mi się tak wydaje. Może po prostu moja rodzina nie, ro, nie robi przemówień i tak naprawdę każdy w Polsce to robi. Może, może mi się tylko tak wydaje, że tak uh, Ach, ja zrobiłem przemówienie, <laughs> jest najlepsze. Nie, to nie jest, nie, <laughs> tak nie jest, ale po prostu uważam, że to powinno być normalne i myślę, że to nie jest, ale dajcie znać w komentarzach, czy, czy wy tak kiedykolwiek zrobiliście, czy kiedykolwiek takie coś widzieliście i czy byście tak zrobili. Bo uważam, że to jest ważne, że jak ktoś bliski e, nam umrze, to myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby, wiesz, żeby, żeby ich w jakiś sposób zapamiętać, żeby, żeby dać im jakiś honor. Jak ja bym umarł i nikt by nie powiedział nic na, na moim pogrzebie, to ja bym był bardzo zły. Ja bym tak wrócił jako duch i bym tak mieszkał u nich wszystkich w domu, żeby ich straszyć. To dajcie znać w komentarzach i to chyba wszystko na dzisiaj. Dajcie kciuka do góry, podzielcie się tym filmikiem, subskrybujcie. No ale też najważniejsze, dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawy, jak, jakie wy macie doświadczenia z pogrzebami w Polsce. I niestety bym chciał wam dać więcej informacji o pogrzebach w Stanach, a tak naprawdę nie byłem na pogrzebach Amerykanów. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!